Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Sądzę, że jest to film, na których sporo z Was czeka. Będzie dzisiaj ogłoszenie zwycięzcy w moim konkursie. Także losowanie już około piętnastu minut temu dobiegło końca. Nie można wysyłać swoich zgłoszeń. Pytanie w konkursie było, ile linii dwanaście wolt posiadają zasilacze Silentium P C. Odpowiedź jest dwanaście, dwie linie dwanaście wolt. Także dwie linie to była poprawna odpowiedź. Udział w konkursie wzięły dwieście pięćdziesiąt cztery osoby, znaczy udział wzięło troszkę więcej osób, natomiast dwieście pięćdziesiąt cztery były poprawne odpowiedzi. Tych niepoprawnych było naprawdę sporo, także niestety one nie wezmą udziału w losowaniu. E, teraz tylko pozostaje mi zaprosić Was do losowania. Zapraszam.
Ok, zaczynamy losowanie. Jak widzicie, mam tutaj taki programik do wybrania szczęśliwego zwycięzcy. W tym pliku tutaj mam listę wszystkich osób, które z-, wysłały do mnie prawidłowe odpowiedzi. Także ona tutaj się znajduje. Żeby ją wczytać, musimy zrobić tutaj, kliknąć odczyt, wybrać tą listę. I teraz wszystkie osoby tutaj, które mamy, wzięły udział w losowaniu. Jest ich dwieście pięćdziesiąt cztery, także dość sporo. I co ja teraz zrobię? Zrobię teraz, kliknę losuj i wylosuję szczęśliwego zwycięzcę. Także zaczynamy. Trzymam kciuki. Proszę bardzo, zwycięzcą jest kolega Zdyl jeden. Także gratuluję serdecznie nagrody. Poproszę o kontakt ze mną. Proszę wysłać mi na prywatną wiadomość na YouTube'a z e, wszystkimi danymi do wysyłki. Jak tylko będę mógł, e, wyślę towar, znaczy nie towar, a nagrodę, którą jest Sfera Pro, e, do Ciebie. Także poproszę o kontakt jak najszybszy na e, moją skrzynkę YouTube. Także pozdrawiam serdecznie, dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia.